Witam Was w kolejnym unboxingu i tym razem przechodzimy do albumu BLACKPINK Square Up Pink Version. Pokazywałam już Black Version, ale przyszły mi już właśnie różowe wersje. Tutaj mamy tekst Du du du, Forever Young, Really, See You Later. I tutaj mamy płytę, tylko ją wyjmę i będzie widać wszystko, ale nieważne. Tak, tutaj jestem ja, pozdrawiam. No taka płyta <clears throat> z środkiem różowym. I tutaj mam album, tylko wyjmiemy sobie te rzeczy i możemy przejść już do albumu. Nie mam tak naprawdę co tutaj dużo komentować, ponieważ komentowałam czarną wersję, a jeśli chodzi właśnie o <clears throat> album w różowej wersji, to zdjęcia mi się podobają, są ładne. I jeśli właśnie chodzi o ten comeback z Dudu Dudu, to jest on cudowny, piosenka właśnie wpada w ucho. I outfity dziewczyn właśnie w teledysku, jak i tutaj w fotobooku mi się podobają. Tym bardziej Lisy tutaj na przykład. Nie wiem, ma coś w sobie, że mi się podoba. I zdecydowanie wyczekuję comebacku BLACKPINK lub tak jak było zapowiedziane solo Rose. Wyczekuję tego. My, fani właśnie BLACKPINK, jesteśmy, jesteśmy tak jakby przystosowani do czekania długo. No, tylko to czekanie długo już mi się nudzi i wolałabym już comeback albo solo Rose. No, aczkolwiek no niczego można. To jest Y G. Y G to jednak Y G. Każdy wie, jak oni pracują. Kredyty. I tak w ogóle wygląda albumik. Tutaj ma taki czarny. I teraz przechodzimy do fotokardów. Tutaj mam jeszcze właśnie taki, no jeden z większych.
I dwa fotokardy. Tutaj jak widać Jisoo i Jennie. Tutaj podpis Jennie, a tutaj od Jisoo słowa. Jakość, dziękuję. I Jennie. Podobają mi się te karty. Są ładne. Także to by było na tyle z unboxingu albumu BLACKPINK Square Up Pink Version.